Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Wojciechu. Odpowiadam na Pana pytanie. Jaka przyszłość czeka Przemysława K. z Ryglic i czy wyjdzie z alkoholizmu? Jaka przyszłość czeka Przemysława K. z Ryglic i czy wyjdzie z alkoholizmu? Ja proponuję zadać tutaj dwa pytanka po prostu. Najpierw na ten alkoholizm, a później na przyszłość. Bo mam nadzieję, że to będzie Panu pasowało. Tak po prostu będzie klarowniej. A więc Pan Wojciech pyta, czy Przemysław K. z Ryglic wyjdzie z alkoholizmu? Czy wyjdzie z alkoholizmu? Czy wyjdzie z alkoholizmu? Trochę takiego będzie odkłada... Tak, finalnie tak, o! Super, finalnie tak, ale na razie będzie jeszcze odkładał na później to. Co jest na tak karta głupca, czyli rzeczywiście jakaś nowa droga, nowa jakość życia, nowy komfort życia, jakaś nowa idea, narodziny dziecka, idei, koncepcji, no nowa droga jest przy nim, jak najbardziej. Jest przy panie Przemysławie, jest tuż obok, jakby wejście na nową drogę jest bardzo proste. Czyli no to polepszenie, to wyjście z alkoholizmu jest bardzo, bardzo możliwe. Co jest na nie karta wieży? No właśnie. Karta wieży w pozycji właściwej mówi o zburzeniu starych struktur, bo już nie działają, tak? Natomiast w negatywie, no właśnie, jest obawa, tak, że pan Przemysław jednak tych swoich starych struktur, tych nawyków swoich, tak, tego alkoholu, to tak do końca może nie zburzyć, tak? W sensie będzie się starał na przykład, no ale jednak trochę będzie ciągnęło, tak? Po prostu nie ma zburzenia starych struktur, zburzenia struktur, na których się opieramy, czy opieraliśmy. Nie ma tego. Takiego całkowitego, nie wiem, tak całkowitej wichury, tak, czy też huraganu, no nie ma. Ale karta rada, czwórka kielichów. Czwórka kielichów, no to jest taka bycie z głową w chmurach trochę, tak? Patrzymy za czymś, czekamy, marzymy, no a przed sobą mamy trzy kielichy, a ich zupełnie nie dostrzegamy, tak? Czwórka kielichów to też takie odkładanie na później czegoś, takie mówienie, a nie robienie, tak? Również niedostrzeganie wartości czegoś lub kogoś, niedostrzeganie szans, przegapianie szans, niedostrzeganie tego, co mamy przed nosem, tak? Także no niestety taka energetyka może być przy panu Przemysławie, ale dołożyłam sobie dwie karty, no i na szczęście jest super. Jest karta wisielca, czyli zmiana perspektywy, Totalna o 180 stopni i wynik król denarów, czyli mężczyzna stabilny, z pieniędzmi, z sukcesami na koncie, władczy, decyzyjny w wielu kwestiach, często przedsiębiorca, często osoba na bardzo wysokim stanowisku, to jest człowiek ustabilizowany naprawdę pod każdym kątem i posiadający duże pokłady finansowe. Czy to będzie pan Przemysław? Być może, to może być jego energetyka, bo tu się zmienia o 180 stopni w tego króla denarów, albo zmienia się dzięki królowi denarów, czy dzięki takiemu właśnie mężczyźnie, tak? W każdym razie, czy uda się wyjść z alkoholizmu? No według kart jak najbardziej, jak najbardziej. Jeszcze zobaczymy, jaka przyszłość czeka pana. Dobrze. Jaka przyszłość czeka Przemysława K. z Ryglic? Jaka przyszłość czeka Przemysława K. z Ryglic? Pyta pan Wojciech. Jaka przyszłość czeka Przemysława K. z Ryglic? Jaka przyszłość czeka Przemysława K. z Ryglic? No i super, super karty, naprawdę. Znaczy, no niezbyt dobre, no ale to dobrze, że niezbyt dobre, bo one mówią o zakończeniu po prostu alkoholizmu, tak? Jaka przyszłość? Jakby karta wyjściowa, jak jest teraz? No teraz piątka denarów, jakieś braki, niedostatki. Teraz bądź za chwilę. Piątka denarów to jest taka szeroko pojęta bieda, czyli braki finansowe, braki energetyczne, braki sił, braki chęci, braki, nie wiem, osobowe, braki, nie wiem, brak pracy, no brak, jakiś niedostatek jakiś, tak? Niedobór. To, co przeszkadza, rycerz denarów. I sedno problemu, ósemka mieczy. Czyli w sednie problemu są wewnętrzne i istniejące tylko i wyłącznie w głowie pana Przemysława jakieś lęki, ograniczenia, obawy, tak? One są tylko i wyłącznie w głowie. Mu się wydaje coś, tak? Że na przykład nie jest wart czegoś, że nie zasługuje. To są takie kompletnie wyimaginowane lęki, tak? Ale które niestety determinują złe działania, tak? Natomiast to, co przeszkadza, rycerz denarów. Rycerz denarów generalnie jest osobą taką stabilną, tak? Mówi, jest wysłannikiem wiadomości dobrych, mówi o dobrych wiadomościach, o dobrych wieściach, o prezentach od losu, tak?
Również o zaręczynach bardzo często. Mówi o jakichś takich, no, że coś od kogoś dostajemy, tak, ale to jest po prostu taka stabilna karta. Natomiast w negatywie, a tu jest tak to, co przeszkadza. W negatywie karta Rycerza Denarów mówi o osobie, która uważa, że za wysokie progi po prostu dla niej są, tak? Czuje się kompletnie niewartościowy według kart. Czuje, że nie podoła po prostu, nie wiem, czy to pracy, czy w ogóle rzeczywistości, czy, nie wiem, rodzinie, związkowi. Po prostu za wysokie progi. Tak jest przekaz karty Rycerza Denarów w negatywie. No i tak mi wychodzi. Po prostu kompleksy nieuzasadnione, tylko na poziomie głowy. Karta Rada Kapłanka. Kapłanka mówi o tym, że jakieś pewne informacje mogą być przed panem Przemysławem zatajane i nagle ujrzał światło dzienne, tak, może tak być, ale również kapłanka, no to jest tajemnica. Mówi o wydarzeniach, które będą miały miejsce, natomiast które, i nie wiemy, jakie to są wydarzenia, ale one będą determinowały dalsze losy, dalszy bieg zdarzeń, dalsze decyzje, tak? No, taka jest właśnie istota karty kapłanki. Ale to, co nieuniknione i wynik, no cudownie. Nieuniknionym jest dziesiątka mieczy, czyli spadnie jak głaz zakończenie alkoholizmu. No tak czuję, tak karty mi pokazują, tak? No jak po prostu jakiegoś etapu w życiu, tak? Zakończenie definitywne w życiu jakiegoś etapu, no i otwarcie się na świat, otwartość, tak? Karta świata jest cudowna. Ona mówi o tym, że wszystko jest możliwe, niczego nie powinniśmy się bać. To są współprace, znajomości międzynarodowe, to są duże sukcesy finansowe, korzyści na każdym polu, uczuciowym, rodzinnym, zawodowym, zdrowotnym, nie wiem, rozwojowym. To jest wspaniała karta, to jest nowa droga. To jest jakby ten sam człowiek, ale zupełnie inaczej się zachowujący, zupełnie nie mający jakichś tam tych nałogów alkoholowych i zupełnie inną jakością, komfortem życia, tak? To jest ścieżka nowa tej samej osoby, ale jakość jest nieporównywalna. Czyli wszystko, co najlepsze go czeka, no. Wszystko, co najlepsze. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego dobrego zarówno panu Wojciechowi, jak i panu Przemysławowi, żeby te wszystkie wydarzenia jak najszybciej, jak najlepiej się spełniły. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.